Siemanko, siemanko, witam was serdecznie w pierwszej odsłonie Paydaya z głąbami w tle. E, także ze mną jest Axer, Gołda
Siemanko.
Cześć.
i Lejnader.
Działa.
Zwany sąsiadem, chuj, musiałem to powiedzieć, bo to jest Lejnader, bo też sobie język łamał. Dobra, i gramy w Paydaya pierwszy raz. E, wiem, ja, ja to w tej grze wiem tylko o to chodzi, że trzeba strzelać, zabijać i kraść i, i tyle. I ogarnąłem interfejs, o, ogarnąłem interfejs, wiem jak zmieniać bronię, kupować rzeczy i tak dalej.
I uciekać.
Dobra, startujcie tam, bo...
E, to robimy tą misję tą taką trudną?
Nie wiem, a ile ona ma czaszek, bo tam jakieś czaszki są zjebane.
Nie, nie trudno może, jakiś normal.
Nie, to jest y, normalna, tylko że długo się robi dosyć, wiesz?
A dwa dni trwa czy jeden?
Jeden.
A no to dawaj ją, kurwa, jedziemy.
Jest trudna, od razu mówię.
Jedziemy, to się nie będę tam pierdolił.
Będzie replay.
No, a jak? <laughs>
<laughs>
Będzie tysiąc trzysta dwudzieste drugie podejście.
W sumie mogłem to nagrywać w sześćdziesięciu klatkach, no ale dobra. Rydy. Uuu. Tu, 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 tu. Chihuahua. Chihuahua here, Chihuahua there. I co mam zrobić?
Tutaj musimy na razie wyjść na zewnątrz.
Aha. Gdzie się maskę wkładało, nie?
No widzi.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, bo tam musimy iść najpierw.
Czemu wy macie takie teczki, kurwa, śmieszne?
Bo my już mamy apteczki w ogóle.
Ready! Ready!
Ty też masz apteczkę.
No i co tu się dzieje teraz?
Let's have a Barney.
Oh yeah.
I oszczędzajcie ammo, nie?
No to ja ci będę oszczędzał ammo, ty.
Naprawdę.
Dobra.
Patrz tutaj, tutaj nagrywa jak.
No.
Co wy im robicie?
O kurwa.
Teraz strzelajcie.
O jebnięty! Ale musimy tam iść chyba, nie?
Easy.
Jeden po ryju.
Chodźcie, chodźcie za nami.
Dobra.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Jak ty to ogarniasz, to dawaj. A tu mamy jakąś podzielony team? Jeden robi za gościa z C cztery, drugi leczy coś, ten.
Tak, tak.
No jest coś takiego.
Ja wiem, że jest coś takiego, tylko się pytam, czy my już jesteśmy podzieleni, czy nie.
No to ja będę wszystko robił spokojnie.
A wszystko zrobi.
Ja jestem...
<laughs> Okej, dobra. Nie.
A Axer to chyba wziął sobie pod C cztery, co nie?
Ja to wszystko umiem.
A ja
Ej, ja za dużo...
Tak.
mam pod medyczne.
Słuchaj, chłopaki, jest problem, bo ja za dużo jaram i ogólnie e, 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 dycham, nie?
Ja też.
Ty to masz astmę, to się nie odzywaj. <laughs>
No weź go zabierz.
Strzelają w ogóle. A co tu trzeba ukraść? Pieniądze, czy coś trzeba przewozić?
Złoto.
A, okej. Jakie kurwa, jakie fikołki, debil. Ja robiłem sam misję, to nie było takich rzeczy.
Bierz teraz.
Co wy tam kradniecie?
No ten C cztery.
A podniosłem to?
Ty kurwa.
Tu co się batasz?
No podniosłeś. No i podkładaj.
Aha, dobra, nie.
To jak, jak w tym jest kurczę?
O, dobra, Z W, czekajcie, kurwa, kurier.
Dobra, nie było tematu. Jebać kuriera.
Tam są kurczaki!
No idziemy, dobra.
To prosiaki są.
Aha.
Mu akurat musiał teraz kurier do mojej żony przyjechać, nie? Po lewej jest dwóch.
Tu trzeba się napierdalać.
A cywili tylko nie strzelajcie, nie?
Czemu?
No. No bo hajs ci leci.
Bo będzie miał minus kasę. Podkładam ze cztery?
No, plantuj.
Z prawej do mnie pruje. A cywile do mnie napierdalają, ej, no nie, no to walimy wszystkich.
Nie, psy teraz, psy teraz.
To nie był cywil.
Czerwony był.
To policjant.
No.
No podkładasz to C cztery?
Wysadzam.
Czuję się jak w Hurtworldzie. Tylko chujowej
Te- Ten
Nie pykać.
pika, nie?
mogą, patrz. Liazal stąd będą nam plecy robić. Patrz tu.
Zawsze tak będę.
No stąd, ale stąd często i tam po lewo.
Dobra, teraz cztery minuty trzeba
Ja tutaj w rogu jestem.
I z tego przodu, stamtąd i z tamtej górki.
czekać.
To, to ja, ja lubię tę grę, nie? Ona mi się podoba. Zagrałem dwie misje w nią solo i powiem wam, że była zajebista. Z góra, góra, góra u mnie.
No jest całkiem spoko.
Jeden, jeden off. Drugi off. Dobra, ja nie będę mówił off, bo to takie słabe. To tak jak w C S-ie. Wczułem się za bardzo.
No.
Ej, jaki tu jest rozrzut? Jak <laughs> Jak chce się ten kluku?
Słabe to jest, że muszę przybliżać, nie? Trochę mnie to denerwuje.
No.
Ja biorę przód, ty bierz plecy.
Teraz będzie ostra.
Dobra, leżą z tyłu.
Z przodu jeden leży. Dobra, leżą z przodu. Ale schodzą cały czas.
Yy, maszyna. Idę ją naprawiać.
Napraw ktoś. Jestem z góry.
Osłaniajcie.
Przeszedł do was, uważajcie.
Od lewej są.
Dobra, sto sekund jeszcze. Patrzę plecy.
Mhm.
Dobra. Dwóch jest tylko.
Przez smoka będę schodzić. Przeszedł jeden.
Nie, ja muszę mieć celownik, bo mnie coś trafi, nie?
Level. Dostałeś.
Ja?
No.
Nie.
Jak to nie?
Nie.
Najmniej H P masz.
A gdzie ty moje H P widzisz? A, rzeczywiście, no.
No każdy go widzi.
Na dole.
Dostałem.
Smoki.
Czapka mi spadła.
Wchodzą.
Oj, dostałem.
U mnie trochę z ammo słabo. Długo to jeszcze? No halo.
No, trochę.
No długo to jest.
Nie no, jeszcze masz pistolecik, z pistoleciku się fajnie strzela.
Ja wiem o tym.
No.
Ale go uda, strzelaj.
Tylko że ich tu jest naprawdę sporo, nie?
Zobaczysz na dworze.
Lecę naprawić.
Z dwóch miejsc do mnie walą.
To się chowaj za tymi.
Wy w ogóle lewej strony nie osłaniacie, czy jaki chuj?
Kontrolem kucasz jakby co. I się chowa za rzeczami.
U mnie jest ich sporo, po prawej.
Jestem.
Po prawej, po lewej też na górze tam wchodzą cały czas.
Od lewej tarcza.
I trzeba coś...
Tarcza, to nie strzelaj, bo szkoda mu.
Są z lewej.
Leży tarcza. Jeszcze z dwie minuty. Ogólnie z tych zabitych ammo wypada jakby co.
No ja wiem o tym. Kask dostał. Fajnie tu headshoty wchodzą, nie? Bo od razu kask spada, to fajnie wygląda. Czy my ogólnie ich oramy jak chcemy? Tylko pytanie, gdzie my potem musimy iść, wiecie, wiecie czy nie?
No wiemy gdzie.
Tak, tak, tak.
Tylko trzeba czekać.
Daleko?
No i to i tak potem benzynę trzeba ukraść w ogóle.
Kurczę, zepsuło się.
O jebane, co robią? Hehehe.
Dobra. Chcę sprawdzić plecy.
Mm, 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 headshot.
Dobra, plecy czyste.
Leżeć.
Ile jeszcze sekund? Minuta.
Gdzie wy tam idziecie?
No oni tam strzelają się z tymi po lewo tam.
Tam też są? Ja pieprzę.
Dobra, chodź go, bo to szkoda.
No są.
<coughs> Na razie, na razie ich trzymajcie tylko, żeby nie podeszli.
Ogólnie to wszędzie napierdalają.
I wystarczy.
Ej, odjęło tam.
U mnie przestali. Dobra. Get down? Sam jesteś down. Halo. Proszę. Czemu obrażasz zakładników?
Hmm.
Ham. Aha, ja dostaję. Dostałem dużo. Znaczy jakoś nie super dużo, ale trochę dostałem. Takie headshoty lecą.
szesnaście sekund.
Coś na mnie patrzysz. Odejdź.
No, tak się patrzę.
Sąsiad, ty zacznij strzelać, a nie się rozglądać. Hm.
Strzelam, ale nikogo teraz nie ma, no to co mam
Strzelam.
Dobra, chodźcie tutaj,
To se
tracić ammo?
chodźcie tutaj.
do świń postrzelaj.
No z góry są. Plecy będą.
Chodźcie do mnie już.
A może mnie ktoś skowerować z prawej strony?
Chodźcie do mnie.
Ja idę po ammo.
Chodź, bo to już trzeba uciekać.
Dobra, dobra.
No ammo. Znaczy, znaczy ten gold mnie.
Niech weźmie po torbie i to wolniej się idzie, jakby co.
Idę, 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 idę. No ja wiem, bo to złoto, nie?
No.
To jest ser.
Ten mój jak, mój jak dycha, nie?
Żółte.
Dycha, jakby chciał się zesrać.
No twój tak jest spasiony.
Ale wszystkie bierzemy? Wracamy się jeszcze po nie, czy kończymy?
Nie, nie, już potem nie.
Okej.
A po co?
No żeby więcej hajsu było. Ja to jestem, wiesz.
No to możemy, możemy, możemy.
Można się wrócić. Tak, wrócimy się, bo trzeba wziąć benzynę potem.
Benzynę, tak, no.
No i pierwsza benzyna jest koło tego właśnie.
Ej, idą za mną.
No to strzelę.
No ale idą za mną i będzie taki problem, że ja tu jestem sam. Wy jesteście trochę dalej.
Ja jestem koło ciebie.
Dobra, dobra. A ty strzelać nie umiesz.
Cio.
Na co ty mi tutaj jesteś? Weźcie ten ser ze sobą.
No osłonę masz, kurde.
I chodź tu ktoś inny.
G rzucacie, nie? To ja się cofnę po jeszcze jedno.
Ja o tym wiem, że G rzucamy. Aha. A ten helikopter to nasz?
Tu jest benzyna.
Nie, to nie jest benzyna.
Jest z lewej benzyna.
Nie, to jest puste i to trzeba podpalić.
Aha.
Aha.
Tu już przy kontenerach typy są.
Ej, plecy tu czemu zasmokowali?
Ej, tłuką jej to opór.
To idę wam pomóc. Odłóżcie to i...
To jest cywil.
Aha.
Z góry są na tych kontenerach.
Dobra, to wyjdźcie po to, a ja tu osłaniam i tyle w temacie. Co wy na to?
No dobra.
Jeszcze jedna osoba, niech ser ze mną zostanie.
Smoka ci jebną.
Ser, chodź tutaj.
Dobra, tylko tu zasłona.
Ej, padłem.
Ser, ty tu zostajesz.
Padłem, padłem.
Podnieście go.
Już podnoszę.
Oho, dużo ich jest na tych kontenerach, nie powiem. Z prawej dostaję.
Strzelają, co?
E, oni jeszcze z pleców tu idą, to jest jakiś hardcore, halo.
Dobrze, wiem, widzę. Dobra, dostał.
Dawaj sprawdzimy, czy tej benzyny nie można szybciej podnieść.
Słaby napad, w ogóle się nie przygotowaliśmy. Benzynę można było ze sobą wziąć.
Nie da się właśnie.
Nie, nie, nie.
Podjechać kładem.
<laughs>
<laughs> A to nie ta gra. Kurwa, sorry. I słabo się bardzo strzela z tego przybliżenia, bo nawet jak celuję w łeb i gościu na ryju ma celownik, to on ten, ten łeb nie dostaje. I nie mam naboi, zajebiście. Strzelają.
Gołda jest low już.
O kurde, tam góry są. Plecy.
No dobra, dobra, zdjąłem go.
Sąsiad, chowaj się za czymś.
Kto mnie napierdziela? A, dobra, wiem już.
Snajper pewnie.
Ej, pomóż mi, sąsiad.
Wiem, wyczyściłem tu tych.
Długo wam tam jeszcze zejdzie?
My torby bierzemy.
Bo zaraz będą z tarczą typy, nie? Już do mnie idzie czterech, nie?
Benzynę można. Bierz benzynę, sąsiad.
Ja bez celownika strzelam, bo to nie ma sensu. Aha, bez celownika to on nie przymierza w ogóle, zajebiście.
Dobra, wziąłem benzynę.
Masz benzynę?
Tak.
Ja też mam. To dwie będziemy.
Zajebiście.
A wzięliście to złoto jeszcze?
Ej, y...
Tak.
Tak, wzięliśmy.
Zajebiście. Będzie hajs i z góry strzelają ze środkowych yy, tych kontenerów.
Idź od lewej, ja idę od prawej.
A tu u mnie dużo ich jest.
No wiem. Dobra, strzelam z pistoletu.
Idę do ciebie.
Okej. Stój.
Dawać, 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 dawać. Bo się
Pomóżcie mi.
Dobra, chodź.
miernie, ja cały czas ich zabijam i się mało dzieje. A ja bym chciał ich, wiecie, nożem czy czymś. Nie da się?
Dobra, wycofuj się. Zdążymy.
Ja to tak pogramy sobie w tą grę, a potem w realu robimy na bank taki napad, dobre?
Może być?
Dobra.
Tylko że benzynę ze sobą bierzemy.
Podkładaj benzynę. Dawaj tu torbę jeszcze rzucimy.
Dobra, lecę, lecę.
Aha, miał ammo.
Ej, a rzuciłbyś e, Axer Ammo im.
Dobra, dobra.
A, dobra, zaraz rzucę.
Mnie wystarczy Glock. Czy tam co ja, z czego ja strzelam? Z Glocka, no, wystarczy.
Ale on ma ten, paczkę za.
Ja mam paczkę, chodź.
Dobra, dobra.
No i co teraz? Co teraz? Halo.
E, no trzeba czekać jeszcze.
No i?
O co?
Trzeba się teraz osłaniać.
Osłaniajcie.
Aha.
Będą napierdzielać z góry.
Plecy?
Dużo. A!
Skąd plecy? Nie ma pleców.
Snajperów, snajperów.
No.
No ja snajpera nie zdejmę z tego Glocka.
Zdajmy.
Nie wiem, nie dolatują te naboje, czy co?
Dobra, dostał. Z Glocka. Da się z Glocka trafić.
Gołda dostałbyś w czerep. A ja mogę w ogóle w swoich strzelać?
Chyba nie.
Bushido dostałeś? Nie dostałeś.
No się nie da.
Szkoda.
No wyłączone jest.
Co to?
Amunicja.
Aha. Wygląda jak...
Tylko trzy osoby mogą zebrać.
Mhm.
A ty i ty, Liazal i Daniel macie apteczki. I też każdy tylko po dwie może.
Okej.
Dobra, jebać apteczki. Ja i tak nawet nie wiem, jak ich używać, nie?
Ale w kontenerze nie możesz.
Jak ich używać?
E, tak jak zbierasz, to się patrzysz na ziemię, nie?
A jak się ich używa?
E, E podchodzisz.
No masz.
Tutaj, o, on postawił.
Dostałem?
Mam full H P. Dobra. Gołda, ty bierz, bo ty masz na mało H P, chodź.
Dwóch leży.
No Gołda, weź ty.
Już.
Słabo atakują. Nie powiem.
Zaraz się rozkręcą.
Tak? To jeszcze będzie gorzej?
No.
No. To jest snajper strzela.
O, już się rozkręcają.
Z lewej.
Z góry z tych kontenerów tam.
Mhm.
Co chwilę.
Dobrze jest. Na razie easy.
Smoka jebli. W smoku będą.
No kurwa, trochę mnie zaskoczyli. Dostaję, nie wiem skąd. Będę leżał. Nie, jeszcze nie będę.
Mało mam.
Rozstaw apteczkę, bo ja też muszę wziąć.
Ja też dostaję, kurwa, nie wiem skąd. A dobra, wiem.
Dobra, osłaniajcie.
Mamy wziąć to złoto stąd? Serio?
Nie, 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 zostaw.
Poszło. Znowu dostałem.
Na górze.
Nice.
Jak możesz, to rozstaw apteczkę.
Czekaj.
A ja mogę rozstawić?
Mogę już. No.
A już rozstawiłeś, chodź.
Nie, to ja rozstawiłem.
A jak? Kto mi powie jak?
No, Axel, powiedz mu, bo ja mam na innym przycisk.
G. G.
Ale co ma? No dobra. Mam, postawiłem.
No G.
I ty weź i ja weźmiemy.
Biorę. Zajebiście.
Ja padłem. Podnieś mi ktoś.
Ja cię podnoszę. Cover, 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 go da!
Skąd?
Z za mnie!
Dobra, dostali.
Kurwa. A tu jest ich trochę, nie?
Dobra, ja zaraz biorę.
Dużo, ej, tu, byłem przepraszam.
Ej, na nas spadają, kurwa. Co tu się dzieje? Kamikadze. To Korea, czy co? Myślałem, że to Stany.
Ja nie będę miał ammo zaraz.
Dostałem, kurwa.
Leander leży, podnieś go, podnieś go, Bushido. Ja ich biorę, podnieś go! Mhm, dobra, chuj. Nikt mnie nie coveruje, nie?
To jest trudne. Dostaję cały czas pizdy.
Ja coverował, ale nie mam ammo.
Ej, bo ten...
Z góry schodzą, z góry!
No. Snajpera mają.
Jesteśmy w chujowym miejscu w ogóle, nie powinniśmy tutaj stać.
A tu zaraz będzie akcja, ale...
To cofnijmy się tutaj do rogu.
Dobra. Dostał snajper.
Mhm. Czterech bobów gra w, w tego, nie?
To...
Oho.
Bo ja nie mam ammo.
Też mam mało. Znowu mam mało życia, nie?
Kto zgarnął tą apteczkę? Go to zgarnął.
Ja tu rozstawiam.
Ty, G?
A, nie rozstawiam, bo już nie mam, okej.
Bo każdy miał po jednej apteczce.
Na prawo są.
Okay. Ja dostaję skądś, nie?
Dobra, chodźcie.
Daleko? Za tobą?
Na ten, wykrzy na ten wykrzyknik.
No jaki wykrzyknik? Ja tu mam jakiegoś pazia narysowanego.
Tu gdzie ja jestem. Chodźcie gdzie ja jestem.
Ja... No ty za mną. Aha, tam.
Tu no.
O kurwa. Górą?
Nie no tak przejść kontenerem musisz.
Aha. Dobra.
Dobra, super.
Nie jest źle. Idziemy, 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 idziemy.
Teraz z góry będą.
<coughs> Za nami też są.
Ogólnie tu. No. No dobra, to.
Widzisz, sąsiad inaczej to jest niż tamto.
Szybciej przeszliśmy.
Już wiem, o co chodzi.
Ty otwierasz?
Tak, chodźcie. A niech ktoś idzie pierwszy, to ma ammo, bo ja nie mam ammo w ogóle.
Mało mam. Plecy, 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 podnieś mnie! Czterech na plecach. Podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie.
Podnoszę go.
Ja podnoszę.
Ja też.
Za nami. Leży.
Dobra, jedźcie i chodźcie, tarczy zje.
Kurwa, leżę. Pięciu gości zabiłem.
Nawet nie widzę.
Starczy. Za smokiem.
Pod... Dasz radę wstać?
Nie, bo leżę.
Idę po ciebie.
Ja strzelam na nich. Podnoś mnie z daleka i...
Strzelasz do nich?
Nie mogę już. piętnaście sekund.
Kurwa. Dobra, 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 zaraz chwila. Zaraz to ogarnę.
jedenaście sekund ma tylko.
Kurwa, no nie ogarnę, nie podniosę cię. I zaraz sam padnę.
Leżę za dużo.
Kurwa.
Chowaj, chowaj się.
Podnosisz go?
Nie padłem.
Aha, zajebiście.
Dobra, spierdalajcie, wy uciekajcie.
Dwie minuty ja podniosę się. Nie możecie e, zginąć. My, ja wstanę za dwie minuty, no.
Przez dwie minuty, no. Uciekajcie. Do niebieskich kontenerów musicie podchodzić.
Mhm. Reload. Straciliśmy dwóch ludzi.
O, wyjebaliśmy się trochę na głupi ryj.
No.
I co mamy teraz zrobić?
Ej, czekaj, ja umrę.
Niepotrzebnie przez tego smoka przejebałem.
Ja umrę i ci zaraz powiem.
No my jesteśmy przy tym ostatnim, nie?
To otwieraj to chyba.
Dobra, i, i stójcie tutaj.
No i git.
Nice, Przysz, przyszliśmy.
Dobra.
No.
Wystarczyło podejść, okej?
Ja nie wiem, czy my coś dostaniemy kasy, wiesz?
No i dostaniecie.
No dostaniemy.
Ja nie wiem, jak my się wyjebaliśmy.
Tylko że będzie minus, nie?
Jestem voucher tutaj pola.
Za to, żeście się wyjebali, to będzie minus.
Jeszcze nie wiem.
Mm, no i hajs się zgadza.
Ile dostaliście?
dwieście tysięcy.
dwieście trzynaście.
No tyle.
Czy tylko tyle?
Nie, dwieście trzynaście to zostało wydane.
Nie, to jest, to jest na zielono, co masz, nie?
No.
Masz box with a loot value of...
dwieście trzynaście to jest twoje, to na zielono.
Two members of the crew made it out, earning each of and additional bla bla bla, sorry. E, po trzydzieści cztery?
O, shotguna dostałem.
What the fuck?
Ja też shotguna.
A to, że jest dopiero możesz go kupić.
Mhm.
No wiem, no bo za poziom.
Ale te na zielono, te, te na zielone, dwieście trzynaście to jest twoja kasa, nie?
Mhm. Jak ja, ile ja leveli dostałem, nie?
Ja mam piętnaście.
Już mam dwunasty. Aha, jeszcze leci,
Ja lepszego
szesnasty.
czekaj.
akacza dostałem.
A ja też mam, tak, lepszy.
trzynasty? W ogóle rzeczy podostawałem, znaczy w sensie, że mogę kupić.
A i teraz takie karty będziecie mogli wylosować.
No wiem, wiem.
No.
A który masz sąsiad level?
Mój English dzisiaj przeszedł poziom master.
Mhm.
<laughs> Przy czytaniu i, i chuj.
Daniel?
Ble, ble, ble.
Mm, osiemnasty i trzy czwarte.
Dobra. szesnasty, wybieram skilla.
A ja osiemnasty i zero.
Mm.
Ja biorę środkowy.
Ja biorę prawy.
Ja środkowy.
I uwaga.
Aha!
Coś do broni dostałem.
Uje. Ja też.
Też coś do broni.
A ty laser dostałeś, laser,
Laser, no.
No.
Pocket laser.
a ty latarkę masz chyba.
A co to w ogóle?
No, Assault Light. E. A ty pattern?
A ty masz malowanie.
Ten dostał malowanie? I co? Tank kompensator?
Też coś do trzymania broni.
No dobra. Pożegnajmy się ładnie. Także dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku serii. A my sobie
Siemanko.
Pa, pa.
jeszcze pogramy, nie? Chłopaki, no.
Ahoj, kapitanie.
Ahoj! Także na razie trzymajcie się, cześć.